Myślicie, że zdrada męża i romans z Rogacewiczem to szczyt? Błąd. Przeszłość Agnieszki Kaczorowskiej to gotowy scenariusz na mroczną telenowelę. Historia właśnie zatacza koło. Pamiętacie 2015 rok? Wtedy huczało o jej rzekomym romansie na planie Tańca z Gwiazdami z żonatym siatkarzem, Łukaszem Kadziewiczem. Niesmak pozostał, ale to był dopiero początek. Chwilę później wybuchł prawdziwy skandal. Kaczorowska związała się ze starszym o 18 lat reżyserem, Rafałem Samborskim. Wtedy też padły druzgocące oskarżenia, że mężczyzna ma żonę i dzieci. Afera była tak gigantyczna, że tancerka musiała publicznie się tłumaczyć. W desperackim oświadczeniu pisała, że to wyssane z palca i że komuś bardzo zależy na zszarganiu jej opinii. Brzmi znajomo? Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka i subskrybujcie.